Okej, więc witajcie w kolejnym odcinku. Tutaj dokończymy sobie to, czego nie dokończyłem yy, w ostatnim odcinku po prostu. Tak, zakończymy, żeby ten tamten odcinek nie był za długi. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś bardzo, bardzo długi. No i co? I musimy uciec ze szpitala, bo nas gonią. A tu nas nie ma.
No i gdzie jest?
Dziwne, to jej sala, powinna tu być.
Cholera. Skoczyła przez okno.
Niemożliwe, to piąte piętro, zabiłaby się.
Zgłoś to. Ona nie może nam uciec.
Ci, którzy nie wiedzą, to nie będą podejrzewać tego, że skoczyła przez okno. Ale my wiemy swoje.
Halo? Wszystko w porządku? Proszę pani!
No i właśnie tak oto ona trafiła na komisariat policyjny, który był w pierwszym odcinku. Właśnie z tym policjantem. Zobaczmy, jakie ścieżki zostały przeze mnie ukończone. Tak, to jest króciutka, króciutki wstęp. Nie wiedziałem, że to się tak szybko skończy. Myślałem, że będę miał dużo robić, yy, dużo więcej robić. Ścieżka, której nie brałem. Jodie pobiła bandytów. W, pobiłem ich. Czegoś nie odkryłem. No, ciekawe co. Następny. Co mamy kolejne? Co mamy kolejne? Zobaczymy. Czasy dzieciństwa. Prolog, taki był tytuł tego, więc zobaczymy.
To nie potrwa długo. Musimy wyjaśnić, co się dzieje.
Nie zostawiajcie mnie.
Tylko kilka dni. Ten czas szybko ci minie.
Susan, chodźmy wreszcie, nie przeciągaj tego.
Bądź dzielna. Dasz radę. Jesteś silna.
Jodie, wiem, jak trudno opuścić dom i zostawić rodzinę. Ale tutaj łatwiej nam będzie zrozumieć, co się z tobą dzieje. Tutaj zapewnimy ci ochronę.
Nikt mnie nie obroni.
Wszystkie twoje rzeczy są w tamtej torbie. Cole i ja jesteśmy w pobliżu. Gdybyś tylko czegoś potrzebowała, cokolwiek, wystarczy, że nas zawołasz. Okej. Dobranoc, Jodie.
Okej, co tu się stanie? Prolog, czyli tak dosyć spokojnie powinno być. Widzimy to pomieszczenie z pierwszego odcinka, gdzie mieliśmy test.
Dobra. Muszę się przebrać.
O, już mam Aidenka. Znaczy tak, Aiden był z nami od początku. Właśnie natrafiła tu przez Aidena. Dobrze. Więc gdzie mam teraz pójść? Tutaj pewnie.
Mam nadzieję, że chociaż tutaj nie ma kamer.
Wielki brat patrzy. Wszędzie. Dobrze, idziemy spać, tak? Już, Lulu idziemy. Lulu, czy coś tu jeszcze jest? Zobaczmy, Aidenkiem sobie polatam, zobaczę. Hmm, nie, ale po co, kurczę, tutaj tyle rzeczy? Po co małej dziewczynce mikrofala, jak ona nie pewnie z niej nie umie korzystać? Chociaż w sumie, co w tym trudnego? Ale tak się zastanawiam, to wygląda trochę jak hotel w sumie, spoko, te szpitale są w Ameryce. W sensie to nie jest szpital w Ameryce, tylko to jest jakaś...
Króliś! Gdzie mój królik?
Króliś? Pewnie w walizce. Już, schodzimy. Już, już, chodź. To nie jest szpital, tylko to jest jakieś laboratorium, więc to pewnie te warunki są takie przyjazne. Zobaczcie, to jest tak w sumie jak w domu, jakaś szafka, jakiś stolik. To lustro weneckie?
Czas do łóżka, Jodie.
Oho. Widzą nas wszędzie, kurczę, obserwują jak w jakimś <laughs> Big Brotherze, kurczę. Bierzemy królisie i idziemy. I latarkę? No, dobra. Po co ci latarka? Masz tutaj lampkę. Dobra, teraz idziemy. Czy tu się coś wydarzy? To jest za spokojne, to jest za spokojne. To nie może tak być, że tu się nic nie stanie. Tu się na pewno coś stanie, bo tu jest za spokojnie. Już jesteśmy głęboko w grze, głęboko w fabule, więc nie może być tak spokojnie, jak się wydaje.
Zgaszę ci tu światło. Dobranoc.
Czekaj!
No.
Nie gaś światła w korytarzu. Nie lubię ciemności.
Jasne. Lepiej?
Tak.
Dobranoc.
Czemu to nie mam włączników, wyłączników?
Pa.
W każdym normalnym pokoju powinny być włączniki i wyłączniki.
Nie bój się, Aiden. Możemy spać spokojnie. I nic się już nie wydarzy.
Oho. Co my tu mamy? A, na bok, dobra. Myślałem, że coś tutaj mam. Tak, raz na lewo, raz na prawo, nie można spać, trzeba się poprzekręcać.
Nie mogę zasnąć, Aiden. Mam ochotę na bajkę.
Dawno, dawno temu. Koniec. Co mam zrobić? A, A, no i... Halo, halo. Przenosimy. A, i to taka zarąbista bajeczka będzie, no. Nie, mieć takiego przyjaciela to skarb, no. No i zasnęła. Oho. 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 Wiemy z horrorów, że takie zakłócenia nie są dobre. No właśnie, no właśnie. No właśnie.
Prowadź pomoc, szybko!
Ja ci sam mogę pomóc. Ja nie mogę? Kurczę, szkoda, dobra. Za daleko. Panie doktorze! Panie doktorze, gdzie ja mogę? Czemu wy mnie nie obserwujecie? Halo? No nie mogę, no nigdzie nie mogę. Nie mogę ci pomóc. Nikogo nie mogę sprowadzić pomocy. A, że ten! Nie. No muszę tędy przelecieć.
Nate, coś się dzieje. Coś się dzieje.
O, gdzie nie wiem jak tu się znalazłem. No, żebym tak ja mógł od razu.
O tak, o tak, o tak, to jest... To jest git. Ty, ty, ty. Spadaj, spadaj stąd. No. Czy, ale czego oni się oni uwzięli? Ja nie wiem. Dlaczego zawsze się oni uwzięli na nią? Akurat. Puszczaj! Puszczaj! No puszczaj! Oho. Oho. I się skończyło.
Boże, Jodie! Daj lekarza! Szybko!
A ty kim jesteś? Chociaż to jakiś profesor, a nie lekarz.
Nic nam nie grozi. Aiden się już ich nie boi, jest dobrze.
No a więc dzisiaj taki krótszy odcinek, jedenastominutowy. Więc co ja wam mogę powiedzieć? No zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze to nie zostawiliście, jakiś komentarz po sobie. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. No i cześć.